Witam serdecznie na kanale Iwi Tarot. Osoby spod znaku baranka. Te czytanka będą na miesiąc grudzień dwa tysiące dwudziesty pierwszy na miłości, na pracę. Osoby, które pierwszy raz tutaj oglądają ten, moje czytania, bardzo bym sugerowała, byście obejrzeli je od początku do końca, ponieważ one będą dopowiadane, te karty, które nawet już widzicie, więc nawet jak znacie te przekazy z kart Tarota, to są duże arkana właśnie, one są dopowiadane całą talią kart Tarota, więc zaraz będzie zupełnie co innego może wyniknąć w trakcie czytań i tak naprawdę ja tego nie wiem, co będzie dalej. Tutaj są karty rady na miłość i na pracę. Tutaj są energie miesiąca na miłość i pracę, więc naprawdę wiele się będzie działo w trakcie mm, czytania. Oczywiście już Was bardzo, bardzo Was proszę o subskrypcję, o komentarze, o lajki. Mm, oczywiście mm, zapraszam Was też na kanał Tarot Sylwiana. To jest też mój kanał, gdzie rozpoczynam mm, właściwie mm, temat, no, czytania o tematyce miłosnej. Tam będą głównie wybierz karty, takie tego typu właśnie czytanka małe. Mam nadzieję, że coś dla siebie też znajdziecie. Pod filmem będzie wszystko, link, właśnie linki będą tam przedstawione, więc sobie będziecie mogli zajrzeć też również na ten drugi kanał. Dobra, zaczynamy od pracy. Jak widzicie, tutaj jest właśnie kapłan i tutaj jest um, cesarz. Kapłan mówi, um, słuchajcie, o dobrych inwestycjach. Właściwie o, to jest w ogóle wiara, o, y, wierzy w to, w sukces, tak? Wierzy w to, że ten jego zamysł w grudniu, bo tutaj mówimy o grudniu dwa tysiące dwudziestym pierwszym, tak? Więc tutaj on wierzy w to, że w pełen sukces. Yy, właściwie ta intuicja go nie będzie zawodziła, tak? On to wie, on... Ja tutaj widzę człowieka, który nawet jeżeli nie jest pewien, to on się dokształca, to on zbiera informacje, rozwija swoje talenty, twórcze nawet, więc to jest również rozwój duchowy. Tutaj nawet chodzi o osoby, które, tak jak tutaj, mogą zostać księdzem, tak?
Tutaj z kolei jest cesarz, więc ktoś y, z kolei może być y, jakaś osoba urzędowa nad właśnie tym księdzem, który po prostu, nie wiem, jak to tam w ogóle działa w tych <laughs> rzeczach, ale właśnie może to jest ktoś, kto wykłada i on się właśnie dokształca. Może też tak być, prawda? Również może być zupełnie nie mieć nic wspólnego z księdzem. To po prostu mm, ktoś, kto po prostu y, inwestuje z siebie, y, inwestuje pieniądze y, w jakieś przedsięwzięcia, tak? Tak samo y, <clears throat> i właśnie się też dokształca. Może y, chodzi, może to jest jakaś spółka i właśnie z tym cesarzem. Hmm. Cesarz ogólnie mówi o materialnej stabilizacji, tak? To jest ktoś, kto jest szefem, jest przełożonym, więc on jako trzyma twardą rękę nad, nad czymś, nad projektem, nad, w jakiejś firmie ktoś inny, tak? Ktoś po prostu zarządza innymi ludźmi i właściwie jest pewien tego, co robi, te jego zamierzenia. On ma siłę w sobie. Zobaczcie, tu jest moc. To jest karta moc. To jest karta, to jest energia miesiąca. To jest moc wewnętrzna, twoja moc. Nie wiem właśnie, w której ty karcie się tutaj odnajdziesz. Czy tutaj jako wiara, czy tutaj właśnie jako cesarz. Dlatego sobie będziemy dopowiadać, o co tak naprawdę chodzi u Ciebie, baranku, na miesiąc grudzień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Tu na pewno możesz inwestować w coś pieniądze. Na pewno będziesz musiał, właściwie no to co powiedziałam, że ty, ta twoja intuicja bardzo dobrze ci pomaga w zarządzaniu, w decyzjach.
No w końcu nie od kozery jesteś tym szefem, prawda? Dobra. <laughs> Zobaczymy, dlaczego ta wiara u Ciebie wyszła. Hmm, tutaj nie wiesz, tutaj jest jakby musisz podjąć jakąś decyzję. Zostać w tej pracy, nie zostać. Może Ci się szef nie podoba. Chcesz odejść do innej pracy. Dlatego zobaczymy, dlaczego wyszły dwa miecze. Nie jesteś zdecydowany zupełnie. Hmm. To jest zranienie. To yy, ja tu czuję, że ktoś źle się czuje tam, gdzie właśnie jest. Yy, to są straty. Tutaj jest... Yy, może poczułeś się oszukany czy oszukana. Tutaj właśnie taka energia jest i właśnie nie spodziewałam się właśnie takiej karty u Ciebie, baranku, na pracę. I to jeszcze w grudniu, gdzie przecież to jest koniec roku, gdzie tak naprawdę każdy liczy ten każdy grosz, tak? Bo to prezenty, bo to święta, bo to może jakaś impreza, słuchajcie. Hmm. Może utraciłeś szansę na jakiś awans. Może y, to jest wypowiedzenie pracy również. To jest ogólnie rozczarowanie jakąś sytuacją. Albo po prostu też y, niepowodzenie w jakichś transakcjach lub negocjacjach z kimś. Możliwe, że właśnie z tym cesarzem. I nie wiesz, co teraz zrobić. Zobaczymy, o co tutaj chodzi z tym cesarzem. I nie wiesz, co zrobić. I tak coś czuję, że ty naprawdę będziesz chciał odejść z tej firmy, gdzie właśnie jesteś. Dlaczego cesarz wyszedł na grudzień dwa tysiące dwudziestego pierwszego? No to jest paź mieczy. Paź mieczy, kochani, to są kłótnie. Paź mieczy to jest bardzo nerwowa atmosfera. To jest ktoś, kto po prostu nie daje za wygraną. Hmm.
Hmm. To jest walka o awans, to jest walka o coś, to jest walka, to jest... Kurczę, to jest naprawdę nerwowa atmosfera. To są konflikty w pracy, rywalizacja. Hmm. Jeżeli jesteś przełożonym, to ty kogoś ochrzaniasz o coś, więc ja tutaj wręcz mam wrażenie, że mm, ktoś w tej karcie wiara, on jakby y, nie dostaje tego, czego chce. On jest rozczarowany y, w spotkaniu właśnie z tym cesarzem. <clears throat> Może ta osoba nie, nie wywiązała się z czegoś. Może się nie zrozumieli. Naprawdę nie mam pojęcia, o co tutaj może chodzić. Myślę, że osoba, która jest właśnie tutaj w tej karcie, ona będzie wiedziała, co zrobić. Bo jeżeli się już zastanawia, czy zostać, czy naprawić tę sytuację, to w grudniu podejrzewam, że to jeszcze się nie rozwiąże. Będzie taka niezdrowa atmosfera w pracy. Hmm. Jaka jest rada od tarota? Koło fortuny. Nadchodzą zmiany, nad które nie masz wpływu, niezależnie kim jesteś. Naprawdę to są zmiany, do których będziesz się musiał, czy będziesz musiała dostosować. Hmm. Zobaczymy, co aniołki mają ci do powiedzenia na tą sytuację. W przeciągu kilku miesięcy zobaczymy, o co tutaj chodzi. To, o co pytasz, wydarzy się w ciągu kilku miesięcy. Boskie wyczucie czasu musi uwzględnić również wolną wolę innych ludzi. Zachowaj jednak wiarę w to, że kiedy wszystkie fragmenty układanki trafią na swoje miejsca, sytuacja przyniesie piękne rozwiązanie. Czyli no jeszcze nie będzie rozwiązania tej sytuacji w grudniu. Tak jak powiedziałam, zobaczcie, jak to wszystko współgra ze sobą. Hmm.
No, no tak wyszło, no bardzo mi przykro, przykro. Kochane moje baranki, no ale no cóż, no taką energię ściągnęłam i taką właśnie przeczytałam, tak? Hmm. Zobaczymy, co tutaj jest u Was w miłości. No w miłości, słuchajcie, no pustelnik. Ja mam wrażenie, że tutaj ktoś jest osamotniony, tutaj jest ktoś, kto mm, nie czuje się jakby, albo jesteś sam, jesteś kawalerem, panną i jesteś sam, sama i no i po prostu hmm, wolisz książki, wolisz się uczyć, mm, niż właśnie y, być w jakimś związku. Albo jeżeli jesteś w związku z kolei, to czujesz się osamotniony, czy osamotniona w tym związku, jakoś taka mm, <clears throat> na boku. Hmm. No tutaj właśnie w tej sprawiedliwości, tutaj widzę związek bardzo taki, no taki, wiecie, oparty na mm, równowadze. Właściwie to nic takiego tam nie dzieje. To jest taka równowaga, harmonia, po prostu wszyscy mają swoje miejsce jakby i każdy swoją rolę jakby gra w tym życiu swoim, ale tu nie ma namiętności, tu nie ma szaleństwa jakiegoś takiego, wiecie, jakie potrafi być w miłości, porywów serca. To jest po prostu, <clears throat> no ja tu widzę nudę, po prostu nudę. Jeszcze, i jeszcze jak już jest ten pustelnik, no tutaj widzę osobę, która źle się właśnie w takim związku czuje. No niestety. Energia miesiąca dla Ciebie tutaj jest cesarz. Cesarz to jest ktoś, kto trzyma władzę, tak? Więc to może być ojciec, to może być mąż, może być nawet despotą, słuchajcie. Nie wiem, w jakiej jesteś sytuacji. Może się czujesz przytłamszona. Może by, może żona jest taka, kurczę, no naprawdę nie wiem, bo to są po prostu ogólne czytania i ja sobie w tym momencie tylko gdybam. Zobaczymy, o co chodzi z tym pustelnikiem dla osób spod znaku baranka na miesiąc grudzień dwa tysiące dwudziesty pierwszy w miłości. Dlaczego wyszedł pustelnik?
Hmm. Tu widzę odejście. Ktoś tu myśli o odejściu. A dlaczego yy, właśnie ta sprawiedliwość? Sprawiedliwość. Hmm. Zobacz. To jest dziewiątka, dziewiątka mieczy. Wiecie, co ona oznacza? To są noce nieprzespane, to jest zmartwienia, jest ktoś bardzo osamotniony. To jest ktoś, kto po prostu myśli nad odejściem. Czuje się nieszczęśliwy w tym związku, w którym właśnie tkwi. W tym grudniu właśnie będzie coś takiego, że ktoś... Tutaj są święta, prawda? Tutaj będzie jakieś, no wiadomo, że to są rodzinne święta, potem jest Sylwester. Tym bardziej poczujesz się źle i niedobrze. Będziesz widzieć te różnice między tym, czego pragniesz, a tym, co masz w rzeczywistości, w swoim świecie, w tym prawdziwym. Mm. Myślisz nad tym, że może być tylko gorzej. Hmm. No, no nie za wesoło powiedziałabym. Zobaczymy, jaka będzie rada od Tarota dla Ciebie. Hmm. To jest sąd ostateczny, kochani. Sąd ostateczny jako rada. Hmm. Nadszedł czas na ocenę swojej życiowej sytuacji, zobacz. I musisz dokonać zmian w swoim życiu. Ty jesteś jakby na rozdrożu, ty, ty już myślisz, zobacz, na, nad odejściem. Sąd ostateczny to jest trąbka, obudź się, przestań myśleć, zacznij działać. Posłuchaj swojej intuicji. Możesz rozwinąć, yy, rozwiązać problem, o którym ty myślisz, ale naprawdę decyzja zależy tylko i wyłącznie od ciebie. Zobaczymy, co aniołki mają na ten temat do powiedzenia. Wybierz nowy kierunek. No nie. Słuchajcie, kiedy tasuję te karty, naprawdę nie mam pojęcia, co będzie później. Wybierz nowy kierunek.
Nadeszła pora, byś wybrał nowy kierunek swojego życia. Okoliczności, w jakich przyszło Ci dotychczas egzystować, mogą nie gwarantować Ci spełnienia, a Twoje serce może być pełne niezadowolenia. Ty już wiesz, że ten świat ma Tobie do zaoferowania coś więcej, a najlepszą decyzją jest teraz podążanie za przewodnictwem Twoich aniołów. Podejmij świadomą decyzję, by zostać osobą, jaką jest Ci pisane być. Stwórz własny plan działania, dzięki któremu przybliżysz się do boskiego celu Twojego życia. Natychmiast zacznij stawiać kroki i w kierunku szczęśliwej przyszłości. <laughs> No nic dodać, nic ująć. Hmm. Widocznie miałam to powiedzieć, widocznie jeżeli jesteś, czy słuchasz tego czytania, może rzeczywiście powinieneś tego to usłyszeć. Kochani, tyle. Aha, jeszcze jedno, ale bym zapomniała. Pomyślcie sobie, może macie jakieś życzenie właśnie na koniec. <laughs> Wybiorę dla Ciebie, baranku, <clears throat> i jedną z kart, z opiekuńczych kart. To są takie karty, gdzie troszczą się o Ciebie, pomogą Ci coś zrozumieć. Nie wiem, w jakiej jesteś sytuacji. No, zrobimy taki eksperyment, dobrze? Pomyśl, o co Ci właśnie chodzi, co byś chciał, chciała spełnić w grudniu. Jakieś masz życzenie. Ja wybiorę jedną z kart. Zobaczymy, co ma do, nam do przekazania dla Ciebie. I właśnie poleciała. Wdzięczność. Wyrażaj swą wdzięczność. Okazywanie wdzięczności innym może być źródłem radości. Zobacz, myślę, że musisz z-, obserwować to, co masz wokół siebie. Mimo że naprawdę źle się czujesz, mimo że nie wiem, coś w twoim życiu nie gra, szukaj te, te małe radości, bądź wdzięczny za nie, a dobre przyjdzie do ciebie również. Możliwe, ja się po prostu odnoszę do tych czytań, które tutaj są, a może tobie po prostu chodzi o całkiem coś innego. Dobrze, to tyle z mojej strony, kochani. Mam nadzieję, że się Wam podobały te czytania. Oczywiście bardzo proszę o subskrypcję, komentarze i lajki. Do następnego razu. Trzymajcie się, pa!